Jak inwestować małe kwoty tak, żeby krok po kroku budować swój majątek i wolność finansową? Na rachunek oczywiście ten realny. Ląduje kolejne pięćset złotych. Mamy zatem siódmą wpłatę, czyli łącznie na konto od końca marca trafiło trzy tysiące pięćset złotych. Po ponad sześciu miesiącach mamy nie najgorszy zysk, bo przed wpłatą przekraczał pięć procent, a w ujęciu nominalnym to ponad sto pięćdziesiąt złotych. Tak prezentuje się linia kapitału. Trzeba przyznać, że emocje oczywiście jak na rybach, ale o to chodzi w skutecznym inwestowaniu. Nie uprawiamy hazardu, nie szukamy skoków dopaminy, tylko oczywiście budujemy coś, co docelowo przyniesie bardzo fajne, regularne przepływy pieniężne w naszym codziennym życiu. Daj znać w komentarzu, ile udało Ci się oszczędzić w czasie ostatnich siedmiu miesięcy. Każdy odcinek serii Jak inwestować małe kwoty ma być solidną i przyjemną dawką edukacji i nie inaczej będzie w tym wideo. Pod lupę bierzemy finanse behawioralne i popularne błędy, z którymi najczęściej nie radzą sobie inwestorzy. Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię tego typu odcinki, to koniecznie dołącz do ponad stu tysięcy subskrybentów. Partnerem odcinka jest Dom Maklerski X T B, w którym za pomocą planów inwestycyjnych lokuję co miesiąc pięćset złotych. Jeżeli nie masz jeszcze tam konta, to rejestrując się wprowadź kod referencyjny F X M A G, dzięki czemu odbierzesz dodatkowe darmowe szkolenie. Zaczynamy odcinek. Finanse behawioralne nie są niczym nowym. Już dawno zauważono, że rynkiem nie rządzi czysta logika. Naukowcy wymyślali przez lata różne teorie, które miały uchronić inwestorów, ale problem w tym, że psychologii nie da się oszukać. Uprzedzenia i skróty myślowe zawsze będą miały miejsce. Dla wielu osób to okazja, żeby zarobić więcej, bo przecież tworzy to spore rynkowe dysproporcje między notowaniami a na przykład wycenami. Dla reszty niestety, ale głównie są to kosztowne lekcje. C F A Institute przeprowadziło ankietę i sprawdziło, jakie błędy inwestorzy popełniają najczęściej i w ankiecie wzięło udział, uwaga, ponad siedmiuset specjalistów z całego świata. Wyniki? Jedna trzecia osób wskazała, że największy wpływ na decyzje inwestycyjne ma efekt stada. Czym jest ten efekt stada, a więc z angielskiego herding? Najprościej mówiąc, efekt stada to po prostu podążanie za innymi. Lubimy myśleć, że sami podejmujemy decyzje, ale w praktyce człowiek ma naturalną potrzebę bycia w grupie, gdzie obowiązują wspólne normy i zasady. Dlatego podążanie za tłumem to część naszej natury. Widzimy to w codziennym życiu, ale też na giełdzie. Inwestorzy często kopiują ruchy innych, zamiast polegać na własnej analizie. I właśnie tak rodzą się najczęściej bańki spekulacyjne albo giełdowe krachy. Tak często pompowane są wyceny pojedynczych spółek bez oczywiście fundamentów takich ekstremalnych zachowań.
Bo tłum nagle rzuca się do kupowania albo panicznego sprzedawania. Wyobraź sobie sytuację, cena aktywa rośnie szybciej niż pozwalają na to fundamenty. No i to właśnie proces tworzenia się bańki. Inwestorzy kupują coraz drożej, wierząc, że zawsze znajdą kogoś, kto zapłaci jeszcze więcej. Ale kiedy ta spirala się kończy i nikt nie chce już płacić więcej, to bańka pęka. A wtedy skutki mogą być bardzo poważne dla rynków finansowych. Statystyki nie kłamią, podążanie za tłumem w większości przypadków, jeżeli mówimy akurat o kupowaniu na rynkach akcyjnych, nie jest takim złym pomysłem, ale często usypia to naszą czujność wtedy, gdy akurat powinniśmy się w nią uzbrajać. Dla przykładu, podczas kryzysu w dwa tysiące ósmym roku akcje w indeksie S and P pięćset były ze sobą skorelowane na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt cztery. Maksymalna korelacja to jeden zero. Dla porównania, w normalnych warunkach to tylko nieco ponad cztery dziesiąte. To pokazuje, że w sytuacjach skrajnych rynek zamienia się w jeden wielki tłum, a inwestorzy reagują po prostu tak samo. Bańka dotcomów z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych to kolejna sytuacja, gdzie zagrał efekt stada. Cała branża internetowa została napompowana do granic możliwości, a potem nagle pękła. Historia GameStopu to również podręcznikowy przykład zachowania stadnego. W styczniu dwa tysiące dwudziestym pierwszym kurs akcji tej spółki podskoczył z osiemnastu do ponad trzystu pięćdziesięciu dolarów. Ich wzrost nie był napędzany analizą, ale wspólną akcją inwestorów z Reddita. Hasło było proste: dać nauczkę funduszom hedgingowym, ale jak każda bańka i ta szybko pękła. Kurs spadł, a wielu drobnych inwestorów zostało z dużymi stratami. Naukowcy od lat analizują efekt stada i wyniki nie są optymistyczne. W dwa tysiące dziewiątym pokazali, że inwestorzy handlując często i pod wpływem tłumu zwykle osiągają najgorsze stopy zwrotu. Natomiast trzeba dodać, że badanie robione w dwa tysiące dziewiątym, tuż po krachu, po wielkim tąpnięciu na rynkach finansowych, może dawać nam złudne wrażenie, jeżeli chodzi o samo wnioskowanie z tego efektu. Z kolei praca z dwutysięcznego, czyli jeszcze wcześniejszego, wykazała, że efekt stada prowadzi do wycen oderwanych od fundamentów, no ale trudno się dziwić, bo tutaj mieliśmy do czynienia z bańką dotcomów. A to oczywiście efekt do tego i prosta droga do tego, żeby tworzyły nam się bańki i w rezultacie krachy giełdowe. C F A Institute w dwa tysiące siedemnastym, czyli troszeczkę e, nowsze badanie, dodało mocniejszy argument. Okazało się, że inwestorzy, którzy ulegają panice podczas bessy, długoterminowo wypadają gorzej niż ci, którzy zachowują spokój. Mowa tutaj o tym panicznym wyprzedawaniu swoich pozycji, dlatego że koniunktura nam się zmienia, czyli znowu im mniej robimy na rachunku, tym statystycznie w ujęciu długoterminowym wypada to po prostu dla nas lepiej. Efekt stada to tylko jedna strona medalu. Drugą jest, i to jest zdecydowanie gorszy efekt, efekt autorytetu, który działa równie mocno, no i często idzie w parze z efektem stada, bo żyjemy przecież w rzeczywistości, gdzie stanowiska i prestiż często przesądzają o tym, kogo słuchamy. Psychologia nazywa to właśnie efektem autorytetu. Jest to efekt psychologiczny, w którym zakładamy, że jeśli ktoś jest autorytetem, to musi mieć rację. Efekt autorytetu pojawia się w wielu sytuacjach życiowych. Pacjent, który wierzy we wszystko, co powie mu lekarz, pracownik, który nie ma odwagi podważać polecenia szefa, konsument, który kupuje kosmetyk, bo reklamuje go celebryta. W świecie inwestowania efekt autorytetu też potrafi nieźle namieszać. Wielu inwestorów ślepo ufa analitykom czy rynkowym ekspertom. Problem w tym, że takie podejście często prowadzi do wcześniej omówionego efektu stada. Widać to doskonale na przykładzie fenomenu Cramer Bounce. Cramer Bounce to nagły, często kilkunastoprocentowy wzrost ceny akcji po tym, jak Jim Cramer poleci je w swoim programie Mad Money na C N B C. Wielu inwestorów traktuje go jako giełdowego guru i od razu kupuje to, co poleca. W efekcie kurs rośnie praktycznie z dnia na dzień. Jim Cramer, zanim trafił na antenę C N B C, był założycielem funduszu Cramer and Co i współtwórcą portalu The Street, jednego z popularniejszych serwisów finansowych w U S A. Cramer jest znany ze swojej ekspresji, ale także z tego, że często zmienia zdanie. Raz jest byczo nastawiony do rynku, raz niedźwiedzio, zależnie od nastrojów. Jedna z największych wpadek w dwa tysiące ósmym zachwalał akcję Wachovii tuż przed ich załamaniem. Mimo to Cramer Bounce to naprawdę widoczny efekt. To naprawdę w zasadzie był widoczny efekt, szczególnie w przypadku mniejszych spółek. Badanie z Northwestern University, i to jest dosyć ważna informacja, bo z dwa tysiące szóstego, kiedy ten program był świeży, kiedy mieliśmy dużo przykładów rzeczywiście reakcji inwestorów na to, co Cramer mówi, no bo dwa tysiące szósty to głównie telewizja, a nie internet i czerpanie wiedzy z telewizji. No i nie może nas dziwić, że jeżeli spółka jest wychwalana w takim programie, no to kurs potrafi wzrosnąć nawet o kilka, kilkanaście procent w ciągu jednego dnia. Natomiast efekt szybko się kończył. Po około dwunastu dniach ceny akcji zwykle wracały do poziomu sprzed rekomendacji, bo dotyczyło to zakupów określonej grupy osób, pod którą nikt dalej się nie podpinał. I tu warto się na chwilę zastanowić, bo przykład Cramera jest dobrym przykładem że rynki się zmieniają, bo możesz mieć teraz przeświadczenie na podstawie wcześniejszych badań, że słuchanie tego pana jest dobrym pomysłem, ale sytuacja w ciągu ostatnich lat uległa znaczącej zmianie i ten pan bardzo często traktowany jest jako antywskaźnik, po wpisach którego reakcje na rynku są odwrotne. I znowu w tym miejscu dochodzimy do punktu, w którym możemy stwierdzić, że inwestowanie to jednak forma sztuki, gdzie nie można ślepo wyciągać wniosków nawet z wcześniejszych badań, tylko koniecznie musimy cały czas być otwarci na nowe wnioski i na zmianę sposobu, w jaki funkcjonujemy, bo w przypadku Cramera śmiem twierdzić, że gdyby nie popularność internetu, to dalej ten efekt stada, efekt autorytetu, czyli te wybicia zaraz po tym, jak w C N B C Cramer będzie zachwalał jakąś spółkę, dalej miałby miejsce. Ale rzeczywistość ta medialna się zmieniła, też na niekorzyść pana Cramera. Oczywiście efekt stada i efekt autorytetu wydają się na pierwszy rzut oka irracjonalne, no ale wcale nie jest łatwo im się oprzeć. FOMO, czyli strach przed tym, że ominą nas zyski, albo panika, że stracimy jeszcze więcej, no przytłacza, to powiedzmy sobie jasno. Historia pokazuje, że ci, którzy potrafią pójść pod prąd, często wygrywają, no i Buffett mawiał przecież: bądź ostrożny, gdy inni są chciwi i chciwy, gdy inni się boją. Proste zdanie, ale w praktyce wymaga ogromnej odporności psychicznej. Jak więc uchronić się przed owczym pędem i inwestować mądrzej? Kilka sposobów. Pierwszy i najważniejszy: własny research. Oczywiście nie oglądamy się na innych, tylko sprawdzamy fakty i analizujemy spółki samodzielnie. Możemy czerpać wiedzę od innych, ale weryfikujmy ją, sprawdzajmy. Oczywiście wymaga to pracy, tak już w życiu bywa. Po drugie, zawsze powinniśmy tworzyć plan i się go trzymać. Trywialne, no ale jeśli z góry określić swoje zasady, łatwiej po prostu oprzeć się później presji, emocji. Kolejna porada to zadawaj pytanie dlaczego?
Dlaczego?
I jeśli wszyscy nagle kupują albo sprzedają, zatrzymaj się, no i zastanów się, z czego to wynika. Po czwarte, nie podejmuj decyzji w stresie. Daj sobie czas, no bo pośpiech i emocje to najgorszy doradca. Jeżeli zarabianie pieniędzy na giełdzie wymaga od ciebie bycia w punkt, to chyba nie jest to najlepsza strategia. Piąta wskazówka: myśl długoterminowo, bo perspektywa lat pozwala odciąć się od chwilowych nastrojów tłumu, co robimy w inwestowaniu małych kwot. No i wreszcie dywersyfikuj. Różne klasy aktywów i branże sprawiają, że nawet jeśli tłum spanikuje na jednym rynku, ty masz zabezpieczenie i tutaj wystarczająco zdywersyfikowany może być nawet pojedynczy E T F, więc to nie chodzi o to, żebyś miał nagle dwadzieścia pozycji w portfelu. Nie, spokojnie. Herding i efekt autorytetu to oczywiście głównie efekt bodźców otrzymywanych z zewnątrz, ale najdroższe błędy inwestorzy często popełniają w środku, sami ze sobą. I tutaj do gry wchodzi w zasadzie najgorszy z nich, czyli overtrading, a więc zbyt częste handlowanie. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że chodzi tylko o zbyt częste zawieranie transakcji, ale finansowe skutki są zdecydowanie poważniejsze, bo po pierwsze, im więcej transakcji, tym większe opłaty prowizyjne, które zjadają kapitał i tutaj efekt gry o sumie ujemnej może dawać o sobie znaki. Po drugie, jeśli ktoś handluje za często, wiele transakcji nie ma już nic wspólnego z jego pierwotną strategią inwestycyjną. Wtedy zamiast realizować plan, inwestor działa chaotycznie, pod wpływem emocji. W efekcie zawierane transakcje mają po prostu niższą wartość oczekiwaną. I tutaj oczywiście wykluczamy temat realizowania strategii scalpingowych. Zatrzymajmy się na chwilę nad wartością oczekiwaną, czyli średnim wynikiem, którego można się spodziewać, gdybyś powtórzył tę samą decyzję wiele razy. Jeśli masz dobrą strategię, to statystycznie twoje zyski przewyższają straty, więc wartość oczekiwana jest dodatnia i niekoniecznie oznacza to, że masz skuteczność zyskownych pozycji do stratnych powyżej pięćdziesięciu procent, ale bardziej odnosi się to do wielkości zysku, jaki przynosi ci zyskowna pozycja w porównaniu do tej stratnej. I teraz wyobraź sobie taką sytuację. Za każdym razem, gdy wchodzisz w transakcję zgodnie ze strategią, masz na przykład sześćdziesięcioprocentową szansę na zysk w wysokości stu złotych i czterdziestoprocentową na stratę stu złotych. No i w takim przypadku wartość oczekiwana no to plus dwadzieścia złotych, czyli średnio na każdej transakcji jesteś dwadzieścia złotych do przodu, nawet jeśli pojedyncze zagrania kończą się stratą. To oczywiście w teorii wygląda wyśmienicie. Natomiast gdy zaczynasz handlować pod wpływem emocji czy nudy, to ta przewaga znika, a wynika to z prostego mechanizmu: nie czekamy do zainkasowania odpowiednio wielkiego zysku, który w efekcie podnosi naszą wartość oczekiwaną. Co gorsza, zdecydowanie częściej czekamy na tą maksymalną akceptowalną przez nas stratę, co oczywiście powoduje, że wartość oczekiwana nam spada. Generalnie emocje przejmują kontrolę zgodnie z tym, co w swojej książce opisywał Daniel Kahneman. Dlaczego inwestorzy wpadają w pułapkę overtradingu? Jest kilka powodów, ale każdy ma oczywiście swoje źródło. W emocjach to może być zwykłe znudzenie. Czasem na rynku po prostu nic się nie dzieje, nie ma okazji, a inwestorzy siedzą przy ekranie i czują, że powinni coś robić. Zamiast cierpliwie czekać, otwierają transakcje tylko dlatego, że się nudzą. Oczywiście spłycam ten efekt, bo bo zaczynamy też szukać na siłę. Następnie oczywiście jest entuzjazm. Nowi gracze na rynku albo osoby, które właśnie testują nowe strategie, często są zbyt podekscytowani. Entuzjazm dodaje pewności siebie, ale jednocześnie odbiera ostrożność. Wtedy zamiast wybierać najlepsze okazje, wykorzystują każdą, nawet jeśli nie ma to sensu. Trzecim powodem jest potrzeba emocji. No i niektórzy handlują oczywiście dla adrenaliny, tak jakby to było kasyno. Ale inwestowanie to nie zabawa. Jeśli szukasz w nim ekscytacji, no to prędzej czy później skończysz ze stratami. Kolejny czynnik to desperacka potrzeba zarobku. Kiedy czujesz ogromną potrzebę zarobienia pieniędzy, nie analizujesz rynku. Twoje decyzje przestają być logiczne, bo kieruje tobą panika. Do tego dochodzi brak cierpliwości. Wielu inwestorów po prostu nie potrafi czekać, a jeśli ktoś nie potrafi czekać, to wtedy zamiast zysków pojawia się overtrading. No i kolejny powód to oczywiście brak strategii. W momencie, gdy inwestor nie ma jasno zdefiniowanego planu, to po prostu nie wie, kiedy wejść na rynek i jakie sygnały ostrzegawcze obserwować. Handluje wtedy chaotycznie, co kosztuje go pieniądze i oczywiście ten spokój psychiczny. Z overtradingiem jest jeszcze jeden problem, bo czasami coś się dzieje w naszych głowach w wyniku na przykład braków, takich jak brak dopaminy, co jest problemem, na przykład w przypadku A D H D. Dlatego naprawdę przed przystąpieniem do handlu warto przejść różnego rodzaju testy psychologiczne. I zresztą taka wiedza przyda ci się po prostu w codziennym życiu. W kontekście overtradingu nie można zapomnieć również o revenge trading, czyli zjawisko, które polega na tym, że inwestor po stracie chce natychmiast się odegrać i wtedy nie ma znaczenia, czy strata wynikała z błędnej analizy, przypadkowego kliknięcia, czy ze zmienności rynku. Liczy się tylko to, że konto jest na minusie, no i trzeba to odrobić. W tym momencie przestaje działać strategia. Konsekwencja znika, a to już prosta droga do powiększania strat. I tutaj najczęściej dochodzi do sytuacji, w której szybko odwracamy pozycję. Była długa, to teraz jest krótka, bo rynek nas wykiwał, więc teraz chcę iść zgodnie z rynkiem. Efekt to oczywiście najczęściej strata też na odwróconej pozycji, bo generalnie zaczynamy handlować na przypadkowych ruchach. Im niższy interwał, przedział czasowy, na którym działamy, im niższy średni czas trwania pozycji, tym większy wpływ na Twoje pozycje mają, uwaga, zupełnie totalnie przypadkowe ruchy. Ty szukasz w tych przypadkowych ruchach wzorców, szukasz pomysłu, a przede wszystkim szukasz logiki. Tam, gdzie nie do końca ma ona miejsce. Jak w takim razie radzić sobie z overtradingiem? No, po pierwsze oczywiście, czy handlujemy dla zysku, czy dla emocji. Jeśli dla emocji, no to pogódź się z tym, że może być ciężko na rynku zarobić. Jeśli jednak chcesz, aby inwestowanie przynosiło pieniądze, to musisz podejść do tego profesjonalnie. Trzeba zapomnieć o pogoni za adrenaliną i myśleć w kategoriach dyscypliny i strategii. Strategia, która daje dodatnią wartość oczekiwaną, jest tutaj tym elementem najważniejszym. Musisz ją testować, no i sprawdzać, czy działa, zanim włożysz duże pieniądze. Z kolei jeśli zauważysz, że twoje nastawienie jest zbyt entuzjastyczne, zrób krok w tył. Entuzjazm jest dobry, no ale nie może być powodem, dla którego otwierasz transakcję. Kolejna rzecz, nad którą warto się pochylić, są twoje potrzeby finansowe. Jeśli jesteś w sytuacji, w której desperacko potrzebujesz zarobić, to ryzykujesz podwójnie, najczęściej podwójnie. Nie tylko stracisz pieniądze, ale też będzie się to odbijać na twoim życiu prywatnym. Zamiast tego lepiej zapewnić sobie stabilność finansową i dopiero wtedy spokojnie podchodzić do inwestowania. Najlepszym okresem dla tradera, spekulanta czy inwestora jest czas, kiedy na rynku może zarobić, ale nie musi, bo w takich warunkach po prostu bardzo łatwo, albo inaczej łatwiej o kontrolę emocji. Więc jeżeli w życiu masz bałagan, w finansach masz bałagan, to rynki finansowe to nie jest dla ciebie ten etap. To absolutnie nie jest miejsce, w którym na rynku i z rynku wyciągniesz pieniądze. A przecież po to tutaj jesteśmy. No i mam nadzieję, że tak to u ciebie wygląda, czyli nie ma tego bałaganu, funkcjonujesz na rynkach finansowych, możesz, ale niekoniecznie musisz. Udanych inwestycji.